W programie, który ma w tytule nazwy Za siódmą górą, nie ma co mówić o górach. Je trzeba pokazywać. A zatem pokażmy. Jesteśmy już prawie na szczycie. Bobotov Kuk to najwyższy szczyt pasma parku Durmitor. To co? Proszę Państwa, chyba czas w góry. Najwyższa pora. Zapraszam.
Dzień dobry, Za siódmą górą dzisiaj odcinek w terenie. Jesteśmy dzisiaj w Czarnogórze, w parku Durmitor, który to rozciąga się na paśmie gór dynarskich. Miejsce dość to jest specyficzne. Zapraszam. Faktycznie Durmitor, góry spływające wodą, góry ociekające wodą. W tej chwili, kiedy jest tuż po burzy, kiedy jest taka rozległa cisza, dopiero teraz można poznać, dlaczego mieszkańcy Czarnogóry są zgodni, że ten park może nie jest najwyższy, może nie jest najpiękniejszy, ale te góry naprawdę mają coś w sobie i zwłaszcza teraz, kiedy jest tuż po tej ulewie, kiedy ziemia oddaje tę całą wilgoć do powietrza, kiedy słońce pięknie podświetla wszystkie kosmki pszenicy, żyta i traw, kiedy ta woda rzeczywiście ją czuć. Dopiero teraz widać, że park Durmitor rzeczywiście jest wyjątkowy. Dobra, idziemy teraz z góry.
Jak tak się chodzi po tych połoninach, staje się jasne, dlaczego Czarnogórcy sami twierdzą, że Park Durmitor to najpiękniejszy górski park w Europie. Puściutko, cisza, w sam raz na kręcenie od kolejnego odcinka Za siódmą górą. Dokładnie dzisiaj jesteśmy za siódmą górą. Na to ujęcie już myślę, że założę czapkę, bo robi się naprawdę chłodno. Proszę Państwa, tak sobie myślę, w jaki sposób Państwu to miejsce opisać, bo jest naprawdę prześliczne. Park Durmitor w Czarnogórze. Myślałem, że w programie, który ma w tytule nazwy Za siódmą górą, nie ma co mówić o górach. Je trzeba pokazywać. A zatem pokażmy.
Oprócz licznych jezior, wielu mgieł i fantastycznych szczytów, w parku Durmitor jest również pewna jaskinia, jaskinia lodowa, która jest dokładnie za moimi plecami. No i cóż, spróbujmy wejść.
Jesteśmy już prawie na szczycie. Bobotov Kuk to najwyższy szczyt pasma parku Durmitor. Szczyt, który sięga 2523 metrów nad poziomem morza. I w okolicy mamy 18 szczytów, których wysokość przekracza 2300 metrów. Czyli jesteśmy właściwie w samym sercu gór Dynarskich i ich najwyższego pasma. Miejscowość Žabljak, u którego przedmieści w tej chwili się znajduje, to najwyżej położona miejscowość w całej Czarnogórze. Najwyższy punkt Żabljaku wznosi się na wysokość 1450 metrów nad poziomem morza. A skąd ta przedziwna nazwa Žabljak? No jak się Państwo mogą już domyślać, chodzi o żaby. Ponoć z owego stawu, który otacza niejako miejscowość Žabljak, każdego wieczora jest słyszalny, bardzo głośny, bardzo taki ewidentnie słyszalny głos żab. Stąd właśnie Žabljak.